Zmień położenie ołówka z takiego na takie, aby płynniej rysować. Ołówek powinien być pod Twoją dłonią.
Że co? Ciekawe, jak ja mam to zrobić, skoro nie mam przeciwstawnego kciuka.
Trzymając ołówek jak do pisania, nie jesteś w stanie dać z siebie wszystkiego, ponieważ Twoje ruchy ograniczają się tylko do nadgarstka, a nie do całego ramienia. Nowy chwyt sprawi, że wreszcie będziesz malował jak prawdziwy artysta. Na początku dosyć trudno przyzwyczaić się do nowego trzymania ołówka, ale należy ćwiczyć koła, kreski i wejdzie nam to w krew, tak jak każdy inny nawyk. Trzymaj ołówek bliżej końca, czy tam początku, bliżej rysika, aby uzyskać większą dokładność.